Dobrze wyglądam? Dobrze? Na pewno dobrze.
I mi się podoba bardzo.
Żonko, jakby co, to ta szminka już tutaj była. O, jedzie pociąg. Drogi widzu, chciałbym Ci zaprezentować ten piękny samochód. Jest to Audi Q7 50 TDI w bardzo bogatej wersji wyposażenia. Mamy pneumatykę, mamy masaże, mamy skrętną tylną oś. A po co pokazuję Ci to auto? Rozglądam się za swoim kolejnym samochodem. Takim samochodem, który sprawdziłby się idealnie w trasach. A dlaczego Mustang nie nadaje się w trasy? Generalnie z fotelami, które mam, one nie są kupełkowe, jest on dość komfortowym samochodem, kanapowóz z Ameryki. Jest jednak problem, jeżeli chodzi o dźwięk, który on emituje. Co się dzieje, jeżeli jedziemy w trasę 500, 600, 700 km? No właśnie, na początku ten dźwięk nam troszeczkę przeszkadza, potem się do niego przyzwyczajamy, zapominamy, że Mustang taki dźwięk emituje. Ale jak wysiądziemy po tych 500 km z samochodu, to czujemy takie oszołomienie. Po prostu ten dźwięk, pomimo tego, że o nim zapominamy, na dłuższą metę jest strasznie uciążliwy. Dzięki waszej pomocy i bardzo chętnemu głosowaniu na Instagramie wyłoniliśmy 22 samochody. Kryteria na moje kolejne auto były dość szerokie. Głównym wymaganiem tak naprawdę było to, żeby nadawał się w trasy. Dlatego wyszedł nam troszeczkę miszmasz i mamy i suwy, i sedany, i te z bardzo mocnymi silnikami, i te z trochę słabszymi. To, co łączy te samochody, oprócz tego, że wszystkie nadają się w trasy, jest oczywiście cena, czyli 550 tysięcy plus minus 50. Jakiś czas temu testowałem Mercedesa E63S. Akurat trafiła mi się troszeczkę mocniejsza wersja, bo sam celuję w E53, a dzisiaj trafiło się Audi Q7. Chociaż sam celowałem raczej w SQ7. Tak czy inaczej nowy samochód ma zasilić obecną flotę, czyli Forda Mustanga GT zrobionego na około 500 koni oraz Megane RS w wersji Trophy. Zarówno jedno, jak i drugie w trasy się nie nadaje. Mustang oprócz spalania i głośności ma inne wady, które wykluczają go z komfortowej jazdy w trasach. Jest to samochód, w którym cały czas musimy być czujni. Natomiast Megane RS Trophy prowadzi się świetnie, ale to zawieszenie Cup jest naprawdę twarde. Nawet pozornie płaska autostrada okazuje się mieć dość spore hopki, a kubełki nie należą do najwygodniejszych foteli na świecie. Dodatkowo samochód jest dość mały, czasami ciężko się spakować. Jest jeszcze jeden taki mały niuans. Megane RS niedługo odchodzi. Pomimo tego, że odbierałem je w listopadzie, od początku było to auto na zastępstwo. Auto kupione przez przypadek na szybko, gdyż okrutnie przeciąga się odbiór zamówionego w maju Audi S3.
Natomiast niedawno dostaliśmy telefon, że Audi S3 pojawi się już w kwietniu, więc gdyby ktoś chciał przejąć leasing RS-ki, zapraszam. Ale wróćmy już do Audi Q7. Naszą podróż musiałem rozpocząć od tankowania. Akurat ten egzemplarz należy do Mikołaja, właściciela CARS LAB, który opiekuje się moimi samochodami. Nie powiem, dość pojemna ta bestia, ale efekt jest zadowalający. 1000 km zasięgu, z czego jestem niezmiernie zadowolony. Mój drugi stały punkt przed nagraniami to oczywiście myjnia, a jako że wybieram się na myjnię, to oczywiście nadciąga burza. No cóż, życie. Takie moje pierwsze przemyślenie odnośnie tego samochodu to strasznie wysoko się siedzi. I poniekąd jest to bardzo fajne uczucie. Samochód nie jest jeszcze na maksa podniesiony, ale i tak patrzymy na wszystkich z góry. Oczywiście na mojej ulubionej myjni, do której blisko wcale nie mam, jest straszna kolejka. Nagle w lusterku pojawił się Jaguar F-Type, który też chciał się umyć, ale kolega nie miał tyle cierpliwości co ja. Muszę jednak stwierdzić, że bardzo fajnie to gada. Na szczęście, jak zacząłem kierować się na miejsce nagrań, zaczęło wychodzić słoneczko, szykuje się przepiękna pogoda. Gdybym miał konfigurować Audi Q7 dla siebie, to zdecydowałbym się właśnie na taką kolorystykę. Biały lakier i czarne elementy wyglądają naprawdę świetnie. Ale jest to jedno z niewielu aut, do którego ten kolor mi pasuje. Tyłeczek Audi Q7 też bardzo fajnie się prezentuje. Co ciekawe, Audi nawet nie próbowało oszukiwać i od razu widać, że nie ma końcówek wydechu. Jak to w dieslu, rura jest skierowana w dół. Mimo to wszystko tworzy spójną całość i tył wygląda bardzo atrakcyjnie. Pod maską mamy V6 w dieslu, tak jak już wcześniej wspomniałem. Legitymuje się on mocą 286 koni. W sumie jest to mniej niż ma RS-ka, ale jak na samochód w trasy jest to w zupełności wystarczające. No i spalanie nie jest aż takie wysokie. Średnio wychodzi 11 litrów na 100 km. W trasie trochę mniej, w mieście trochę więcej. Ciekawa dzisiaj pogoda, niby słoneczko świeci. Wygląda naprawdę pięknie, jeżeli chodzi o ujęcia jest super, ale jest jakoś strasznie zimno. Zobaczcie w ogóle, jak dużo ekranów jest w Audi. Tutaj mamy pierwszy z nich, czyli wirtualny kokpit. Tutaj mamy drugi ekran. Tutaj mamy trzeci ekran do obsługi klimatyzacji, ale żeby tego było mało. No i z tyłu mamy jeszcze jeden ekranik do sterowania klimatyzacją. Gdyż jest też jedna rzecz, która mnie zaskoczyła bardzo, bo jest to dość duże, bardzo duże auto. Ale schowek mamy mini. Możemy tutaj włożyć co najwyżej telefon i tak jak tutaj leży jakąś szminkę. Żonko, jakby co, to ta szminka już tutaj była. Tutaj mamy bardzo komfortowy samochód. Jest on też bardzo duży, zarówno z tyłu, jak i z przodu. Czujemy się jak królowie. Siedzimy naprawdę bardzo wysoko. Jest tutaj pneumatyczne zawieszenie, które możemy sobie regulować poprzez Tryby jazdy. Tutaj możecie zobaczyć, jaki jest prześwit w momencie, kiedy ten samochód jest naprawdę podniesiony. Szczególnie to widać z tyłu. No tutaj możemy włożyć praktycznie dwie moje dłonie. <laughs> Natomiast jak samochód wrzucimy w tryb sportowy, dynamic i go obniżymy, wygląda to już zupełnie inaczej. No i tak jak z tyłu mogłem włożyć dwie dłonie, to teraz ciężko jest mi wpasować jedną tak <laughs> naprawdę. Jeżeli chodzi o sterowanie w Audi, to troszeczkę mi tutaj brakuje. Nie ukrywam, że w Mercedesie dużo bardziej mi się podobało. Mamy tutaj mnóstwo ekranów, z tym, że te ekrany tak czy inaczej fajniej działają niż wam się wydaje, bo mają one haptykę, czyli w momencie jak klikamy tak po prostu, to nic się nie dzieje. Ale jak przyciśniemy ten ekran troszeczkę mocniej, to mamy takie uczucie, jakbyśmy naciskali przycisk. Chociaż no oczywiście to przyciski nie jest, jest to sygnał, który jest oddawany do naszych palców i no naprawdę fajnie, fajne, fajne uczucie. W Q7 mamy też ogromny dach panoramiczny. Robi fajne wrażenie zarówno dla kierowcy, jak i dla wszystkich pasażerów. No i przez dach możemy sobie bez problemu wyjść, tylko trzeba uważać na wiatr. Zdecydowanie czuć, że jesteśmy bardzo wysoko w tym samochodzie. A właśnie dlatego trzeba uważać na wiatr. Wiatr psuje grzywkę. Jest to dość ciekawe uczucie. Pierwszy raz jeżdżę tak dużym SUV-em, chociaż tak jak Mikołaj mi mówił, po jakichś 30 minutach mniej więcej przestajemy mieć taką świadomość, że jedziemy tak dużym samochodem. Wnętrze w Audi jest naprawdę świetnie wykończone. Mamy tutaj fajną alkantarkę. Wszędzie jest skóra. No może tutaj nie ma. Chociaż można to dobrać w konfiguratorze. Ale tutaj na górze już jest super mięciutko. W Mercedesie kierownica mi się w ogóle nie podobała, a tutaj jest genialna. Po prostu świetnie ją się trzyma. Jak na tak duże auto jest ona też dość kompaktowa. Jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, jeżeli chodzi o wykończenie wnętrza, to właśnie do tego. Nic tutaj nie trzeszczy, nic tutaj nie piszczy, wszystko jest spasowane naprawdę świetnie. A ten cholerny wiatr już mi na stałe popsuł fryzurę. Chyba trzeba kupić lepszą pastę do włosów. Dobrze wyglądam? Dobrze? Na pewno dobrze. Dobra, teraz pytanie za 100 punktów. Czy ja cylindrowy mogę sobie kupić diesla? Właśnie to jest to najtrudniejsze pytanie. Jeżeli chodzi o Audi Q7, jest też wersja SQ7, która w tej chwili jest wersją benzynową i ma ponad 500 koni. Bardzo fajnie. Natomiast w trasie ten samochód spala pewnie powyżej 20 litrów, co jest już troszeczkę problematyczne, porównując do spalania w tym samochodzie, czyli jakieś 11 litrów. Chyba najważniejszym czynnikiem w tym wszystkim będzie to, ile faktycznie tych kilometrów w trasie rocznie będę robił. Jeżeli nie będzie ich za dużo, to skłaniałbym się jednak ku benzynce. O, jedzie pociąg. Szczerze to nie wiem, po co ci to pokazuję, ale słoneczko świeciło tak ładnie, że uznałem to za wartościowe. Jeżeli nie jest, wybacz.
A propos tego słoneczka, to naprawdę pięknie świeciło, więc pozwoliłem sobie zrobić jeszcze jedno ujęcie, jak to wygląda z perspektywy pasażera z tyłu. I zdecydowanie jest to jeden z samochodów, w którym mógłbym podróżować z tyłu. A jak już wymacałem cały samochód, to przyszedł czas na to, aby pokazać go rodzinie. Udałem się więc ku zachodzącemu słońcu. W drodze powrotnej udałem się na drogę ekspresową, żeby sprawdzić ten samochód w każdych warunkach. Niestety, jak możecie zobaczyć, na szybę przykleił mi się jakiś wielki robal i zakrył wyświetlacz heada. Niestety popsuł też trochę widok. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, więc włączyłem sobie masaż. I uwierzcie mi, ten masaż jest po prostu cudowny. Zrelaksowany dotarłem do domu i zaparkowałem auto. Udałem się po rodzinkę.
Gdzie idziemy, Laurcia?
Do kalas, żeby nagrywać filmik. To nie to? Takie inne?
Tak.
Takie piękne? Te. To ja i mi się podoba bardzo. Jest bardzo duży.
No i przyszedł czas podsumowania mojej przygody z Audi Q7. Jak widzicie, rodzince się podobał. Ja również mam bardzo dobre odczucia co do tego samochodu. Jest on super komfortowy, wygodny i relaksujący. W miarę fajne spalanie, mocy w nim nie brakuje. Ale pozwólcie, że się troszeczkę rozpiszemy. Tutaj macie całą tabelkę wszystkich samochodów, które mam zamiar przetestować. Te, które są na zielono, zostały już przetestowane. Te, które są na żółto, mam wstępnie dogadane. A te, które są na biało, jeszcze nie wiem, skąd je wezmę. Całą listę stworzyliście tak naprawdę wy, ale wiadomo, że moje zdanie również się liczy. Przetestowane samochody postanowiłem przenieść do nowej tabelki. W tabelce mamy ogólny wygląd, moc, spalanie, cenę, to jak bardzo bandycko samochód wygląda, komfort podróży, to jaki ma dźwięk i akceptację rodziny. Póki co prowadzi Mercedes E53. Zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Jeżeli nie chcesz przegapić testów kolejnych aut, pamiętaj, żeby subskrybować kanał. Do zobaczenia, piona!